No, witam. Patrzcie, jaki misio to się kręci tu. No, zaprezentuję wam tą skrzynkę magiczną. O, może nie do końca magiczną, ale tych skarbów, nie? Co tam znalazłem. Z narażeniem życia. Zastrzegam sobie, tam było praktycznie. Tutaj taki zegareczek. Od razu mówię, żeby nie było. To nie są tanie cholera rzeczy. To nie są tanie rzeczy. Troszeczkę to jest zabrudzone. Ale patrzcie, tutaj takie świecidełka. Nie wiem, to chyba kolczyki są. Nie mam wiedzy do końca. Tu taka bransoleta. No jedzie złotem, nie powiem. Leci złotem od razu. No ten zegarek, no to nie wiem. No to mi o... Co to jest? No numeru nie ma, ale powiem wam. Leci mi to jakimś Cartierem. Naprawdę. Nie wiem czemu, ale mam takie wrażenie. Dobra, kładę tu. Co tutaj są? A, to leci jakąś taką... Tutaj chyba to serduszko może być. Taki srebrnie wygląda, nie? No ale z próbą to tak chyba słabo tu będzie. Tu jest takie serduszko, a jeszcze mamy takie? Nie ma. A nie jest. O, tu są dwa takie kolce serca. Patrzcie, obcinajcie. To nie są ludzie tanie rzeczy. Wszystko znalezione to, nie? Tu następnie, to już mamy tak jakby komplecik. Tego chyba nie będzie kompleciku. No niestety, trzeba by tam chyba głębiej grzebnąć w tym śmietniku, to by się znalazło. Tutaj nie wiem, co to taka za zawieszka. Jakaś Sisters, nie wiem o co chodzi do końca. Co tu mamy jeszcze? Ulala. Jakiś mały łańcuszek. Dwa takie kolczyki. No to już było. No i tu taka bransoleta na bogato. Myślę, że to srebrna, ale taka, no chyba na srebrno za ciężka. Tylko zastanawiam się, że dodatkowe zapięcie jest, nie? Że w takich metalowych tandetach też takie robią? Może specjalnie, żeby ludzie myśleli, że to wiecie, że to nie są tanie rzeczy, nie? Ta skrzynka fajnie się prezentuje, bo tu można, patrzcie, wszystko sobie tak pokitrać. No właśnie zobaczę. Dobra, skitram to tak, jak powinno być wszystko. Jak to znalazłem. Obcinajcie.
Zegarek to był akurat nie był w tym. A nie wiem, czy widzieliście to, nie? Misiek już się wykończył. Dobra, zamykamy ten bajzelek. No. A może... Ciekawe, czy tu jeszcze jest jakaś trzecia ukryta, nie wiem. A, bo ten misiek się tak zamyka, patrzcie. Obcinajcie na temat. To jest tak. I tu jest też, żeby sobie go nakręcić. Nakręcamy go. Dobra, nie za mocno, żeby, wiecie, nie pękła ta sprężyna. I teraz, proszę Państwa, patrzcie, jaka prezentacja się odbywa. No, i on się otwiera i dopiero zaczyna grać. Można? No można. No powtarzam po raz któryś, to nie są ludzie tanie rzeczy, pamiętajcie, to tylko tu, więc śmiało, dawajcie suba i lecimy. Pewnie zaraz to wystawię na Olio za darmo, żeby to sobie ktoś wziął, taki jakiś fan tandety. No, wszystko w temacie, pozdrawiam. O, nie chciał się zamknąć, no ale jednak. No to na razie, trzymajcie się. A, nie, nie, nie trzymajcie się, bo to tutaj jeszcze są takie trzy były jakby... A nie, to nie są od tego w ogóle, coś mi się poprzenił. Tu jeszcze było takie pudełeczko, nie? Oczywiście tych torebek tam nie wziąłem, ale patrzcie, co się w ogóle wykluło w tym drugim, w drugim koszu, nie? No bo tam było widać, na filmiku już pokazałem, ale no muszę wam jakby pokazać, to jest 5. Te wszystkie obudowy to są od iPhone'a 13 Pro Maxa. No, niektóre są mało używane, no wiecie, niektóre jednak bardziej styrane. Wiadomo, bo nie są to... No niektóre chyba są nowe, a niektóre używane. Podejrzewam, że to się stało, że ktoś sobie, no, wymienił telefon po prostu na nowszy. No i dlatego wymienił. Pewnie jakaś kobieta, bo żaden facet to by chyba aż tyle tych, tyle nie potrzebował tych obudów, nie? No po cholerę komu. Ja mam tam jedną, ale patrzcie, no są zacne, jest naprawdę zacne. Niektóre to są takie tandeciarskie. Przykładowo ta, jak się dotyka, nie? No to taka tandeta, ale ta to już jest taka perfekto. Ta też tak podjeżdża mega tandetą. Taką, no nie chcę używać, ale taką, no trochę mi taką cyganerią, nie? Tu podlatuje. No ale to tylko moje tam Moje skromne zdanie. Następne, co tu mamy? No tu też taka o, ta to już jest, patrzcie, troszeczkę uszkodzona nawet. Więc podejrzewam, że to było największe branie tej. Następne, nawet nie liczyłem, ile tego tu jest. Niektóre to jeszcze tak ładnie zapakowane. O, patrzcie, z tymi kwiatami. To już jest druga. I wszystkie są do tej 13 Pro Maxa. Naprawdę jestem zdumiony. Ta jest super. Nie wiem, czy te w workach możliwe, że są, że nie były w ogóle używane. Ale żeby aż ktoś tyle miał tych obudów, no to jest dla mnie no zaskakujące. Ja mam ile? Do swojego mam jedną? Nie, no może dwie. Tą, co używam, jakąś jedną starą. Bo tą jeszcze, co miałem jeszcze... O, te są fajne, bo widziałem gdzieś na reklamie. Się zastanawiam, jak one wyglądają. No nawet, nawet, nawet. Nie ma dramatu. Tu następna. I została ostatnia taka. No też fajna. Chyba ta pierdółka. A, to jest taki... No wiecie, specjalnie, żeby sobie takie zabezpieczenie, nie? Że sobie można palucha włożyć. No niestety nie mam telefonu takiego. Ulala, by mi tu spadło. Tu jest jeszcze jedna. Nie pokazywałem. O, tu jest taka, to już jest mega cynie. O, tutaj patrzcie, ile tutaj, no tutaj jest na bogato. A tu jest właśnie dziwne, że wyrzucili, bo to jest moim zdaniem 100% oryginalne. To oryginalne to zawsze mają, wiecie, cenę, nie? I taka widać już ta oryginalna, jak dotykacie, to jest taka zacna, zacna. Nie to, co ta, no nie użyję może słowa dziadostwo, no ale wiadomo, że to nie są jakieś tam mega drogie rzeczy. Chociaż, nie wiem, no nie mam wiedzy. No dobra, no to też będzie trzeba wystawić tam za darmochę. Mam nadzieję, że ktoś się zgłosi i zabierze. No a was proszę, bo wiecie, ja wystawiam na tym olio za darmo wszystko. Ludzie sobie zabierają, wszyscy są zadowoleni. No ale może wy byście dali jakiegoś suba, fajny komentarzyk, nie? No to by było zacnie, nie? No bo to tak, wiecie, to się aż tak pcha na usta, że trzeba jakoś podziękować, nie? Ja tak myślę, ale wasze zdanie jest może inne. Pozdrawiam, do usłyszenia, do następnego.